Top 8 najczęściej używanych słów w języku hiszpańskim na literę A. Numer 1 to A, przyimek, który oznacza na przykład do. Voy a la escuela, idę do szkoły. Numer 2 to algo, coś. ¿Quieres algo de beber? Chcesz coś do picia? Ahora, czyli teraz. Estoy ocupada ahora, czyli jestem teraz zajęta. Así, w ten sposób. Hazlo así, zrób to w ten sposób. Amar, czyli kochać. Te amo, kocham cię. Amigo, amiga, czyli przyjaciel, przyjaciółka. Esta es mi amiga Ana. To jest moja przyjaciółka Ana. Antes, czyli przed albo kiedyś. Debes llegar antes de las 8. Powinieneś przyjść przed 8. I numer 8 to año, rok. Tylko uwaga, nie ano, bo ano to zupełnie inne słowo. Na przykład el año pasado estuve en España. W zeszłym roku byłam w Hiszpanii. Któreś z tych słów jest dla Ciebie nowe? Daj znać w komentarzu.